Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest doktor Renata Nowaczewska, amerykanistka z Instytutu Historycznego Uniwersytetu Szczecińskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani doktor, jak się umawialiśmy przedwczoraj na tą rozmowę, to się zastanawialiśmy, czy dzisiaj rano będzie wszystko wiadomo, a właściwie już wczoraj było wiadomo. To tak szybko poszło, że chyba nikt się nie spodziewał, że tak szybko pójdzie.
No, takiej skali zwycięstwa z całą pewnością nie. O ile można było przewidywać, że te sondaże są tak skrojone, aby wyrównywać demokratów i republikanów, żeby nie nastąpiła sytuacja jak w cztery lata temu, w dwa tysiące dwudziestym czy dwa tysiące szesnastym, że Trump był bardzo mocno niedoszacowany.
Mhm.
To tutaj znowu można powiedzieć, że te kominy wszystkie, które, które powstały w sondażach, były, były ściągane w dół. I ci, którzy znają tą, tą specyfikę wyborów, które obserwowali lub którzy tam byli, mogli się spodziewać zwycięstwa, ale skala zwycięstwa, no to tylko należy republikanom po, pogratulować, bo to nie jest tylko prezydent, ale to mamy cały kongres najprawdopodobniej.
dwieście dziewięćdziesiąt pięć głosów elektorskich dla Donalda Trumpa, Kamala Harris dwieście dwadzieścia sześć.
Mhm.
Przepaść.
Spora, spora um, takich, takiej różnicy w głosach elektorskich, takich znaczący, znaczącego zwycięstwa, do tego jeszcze, żeby partia przejęła, już wiemy w tej chwili z całą pewnością jedną, ale najprawdopodobniej drugą izbę kongresu także, to od lat osiemdziesiątych nie było. Można powiedzieć, że od lat osiemdziesiątych te różnice w głosach elektorskich się poważnie zmniejszały, że to widzieliśmy kilka cykli wyborczych, że to, że to szło o, o, o włos. I jak wiemy, kilkakrotnie zdarzyło się tak, że zwycięzca wcale w głosach elektorskich wcale nie otrzymywał większej liczby głosów w głosowaniu powszechnym. Tak było w dwa tysiące szesnastym, Trump przegrał.
Tak, tam jest
Tak było w, w roku dwutysięcznym. Tak, właśnie, właśnie o to chodzi, tak.
skomplikowane, to jest w Stanach Zjednoczonych.
A tutaj widzimy, że on dostał nie tylko mandat od elektorów, ale także od, od obywateli, no bo pięć milionów głosów w głosowaniu powszechnym to jest także znacząca różnica. Tak zdecydowali Amerykanie.
No tak, no bo jeżeli jest różnica nieznaczna, no to elektor może zagłosować inaczej, ale jeżeli jest sto tysięcy, dwieście tysięcy złotych, dwieście tysięcy głosów więcej, no to trudno zagłosować inaczej.
Głos. Tak, szczególnie te, te, te stany, stany wahające się. Poprzednio Biden wygrał różnicą właśnie od dziesięciu do tam trzynastu, piętnastu tysięcy głosów, a tu mamy sto, dwieście tysięcy w tych samych stanach na rzecz, na rzecz Trumpa, więc nie tylko odzyskał tą różnicę z Bidenem, z, z demokratą, ale, ale także no, landslide victory, po prostu wziął wszystko.
Mhm. Mówi się, że wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych ma wpływ na cały świat. To ja zapytam tak przekornie, jaki ma wpływ na Szczecin?
Wczoraj dostałam to pytanie, jak ja od koleżanki, tak jak, jak mi się będzie żyło w Zachodniopomorskim. Nie powtórzę, co powiedziałam. Niewielki, niewielki. Powiem, powiem szczerze, że no, to znaczy, oczywiście możemy tutaj rozwinąć taką jakąś geopolityczną teorię, że oczywiście, że sytuacja na naszej wschodniej granicy, że prędzej czy później wpłynie także na, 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 na nasze miasto, bo będziemy mieli uchodźców, bo um, wszyscy się cieszymy, że mieszkamy blisko granicy niemieckiej, jest blisko gdzie, no, te, te historie, te historie są.
Mhm. Mhm.
Um, I ja, ja bardziej będę obserwować to, co się będzie działo w ugruntowywaniu tej takiej trochę konserwatywnej rewolucji, którą zapowiedział, zapowiedział Donald Trump wewnątrz Stanów Zjednoczonych, która wpływie, wpłynie długofalowo na taką globalną politykę Stanów Zjednoczonych wobec, wobec sojuszników. Więc jako członek NATO, jako część Unii Europejskiej, my to odczujemy. Odczujemy to w najprawdopodobniej w wojnie handlowej, którą, którą rozpęta Donald Trump. Znaczy może nie będzie to aż taka wojna handlowa jak z Chinami, ale, ale może to być taka wojna na, na cła, co, co widzieliśmy w, w czasie poprzedniej jego kadencji.
Mhm.
Jak to na nas wpłynie? Wpłynie bardziej integrująco. Ja jestem przekonana, że, że to był plus tej, tej, tego handryczenia się Donalda Trumpa z członkami NATO. Płaćcie więcej, płaćcie więcej. Zobaczmy jednak nakłady na, na zbrojenia krajów, które były niechętne do tego, są znaczące. One prawie sięgnęły wydatków z, z okresu zimnej wojny. W tej chwili już wiele, wiele, wiele krajów, w tym Polska, zapowiedziała większe wydatki i myślę, że to będzie ten, ten element taki bardzo mocno integrujący i może w, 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 rzecz, którą, którą Europa powinna zrobić długo, długo wcześniej, a mianowicie um, przestać patrzeć na tego partnera za Atlantykiem. Niech on będzie dalej naszym przyjacielem, niech on dalej będzie naszym naszym towarzyszem w, w różnych, w różnych konfliktowych i, i nie tylko konfliktowych kwestiach na, na, na całym świecie, ale uniezależnijmy się od niego, bo, bo można było, można powiedzieć, że, że, że taka tendencja krajów członkowskich NATO, ale przede wszystkim Unii Europejskiej, to jest od demokratycznej
Mhm.
administracji do demokratycznej administracji na takie przetrzymanie. Że nam się strasznie z perspektywy Europy podoba um, taka ideowość demokratów. I my bardzo często um, czujemy, znaczy Europa jako stara Europa czuje wyższość ponad, ponad um, Ameryką, że, że my jesteśmy reprezentantami tej, nie wiem, takiej tego, takiego systemu wartości niezmiennych, Chociaż największe konflikty działy się na naszym, na naszym terenie. A Amerykanie są od, od biznesu, oni są transakcyjni, oni są, oni są tacy um, skupieni na sobie, a, a, a my po, jesteśmy ideowcami, dlatego może bliżej nam było z, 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 z demokratami. No, to słyszeliśmy zresztą od, od, od kilku polityków, wydaje mi się, że nawet minister Sikorski o tym, o tym powiedział.
Mhm.
Czas, żebyśmy stanęli na własnych nogach. Czyli myślę, że to podziała na Szczecin pośrednio, ale właśnie na, na nasz kraj i na ten, na ten region w, w końcu bardziej integrująco i uniezależniająco.
A jaki to będzie miało wpływ na zbliżające się wybory prezydenckie w Polsce? Bo no, Prawo i Sprawiedliwość świętuje zwycięstwo Trumpa. Wczoraj Aleksander Kwaśniewski w Onecie mówił, że, że no może być tak, że będzie ten moment wykorzystywany w jakimś stopniu, tak? Że to my mamy lepszy, lepszy stosunek, lepsze stosunki z prezydentem Trumpem. Zobaczcie, jak to wyglądało, jak, jak prezydent Duda, jakie ma zdjęcia, jak, jak, jak to, jak to, tak, jak namówił, jak namówił do, proszę bardzo, do, do odblokowania pieniędzy dla Ukrainy.
Tak, jak stoi przy, tak, przy biurku. Mhm. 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 Jadąc tutaj w, w radiu innym, konkurencyjnym, słyszałam wywiad pana Czaput, Czaputowicza.
Mhm.
Tak, po prostu świetlista przyszłość na podstawie wspaniałej, wspaniałych relacji, że my byliśmy ponoć najważniejszym partnerem tutaj, tutaj w Europie amerykańskim i nawet przypisywanie tego, że zniesiono nam wizy, to tym dobrym relacjom, że, że dzięki, dzięki temu, że, że tak.
Bo takie rzeczy przecież dzieją się z dnia na dzień. <laughs>
Przede wszystkim mało kto rozumie, że, że to zależy od, od tego, bardziej od nas, czyli, czyli no tu nie chcę wchodzić w szczegóły, ale, ale ile jest tych procent odrzuceń, czyli ilu, ile osób, które chciały wyjechać do Stanów Zjednoczonych, były tylko turystami lub pracownicze wizy miało i wracało, a niektórzy po prostu nadużywali gościnności amerykańskiej.
Mhm. Mhm.
Jak to, jak to wpłynie? Powiem szczerze, że, że, że ciężko mi jest powiedzieć, natomiast ataki, które, znaczy spodziewam się takiej, takiego wykorzystywania tego w narracji. Zobaczcie, myśmy mieli świetne relacje z Donaldem Trumpem, więc musimy mieć takiego prezydenta, który się, się, się zgodzi. No ale, ale te prezydentury to też nie do końca się tak będą za, za, um, zazębiać, więc to jest jedna sprawa. Mam taką, żywię taką głęboką nadzieję, że, że no, PiS zrobi swoje, natomiast, natomiast mam nadzieję, że to zintegruje bardziej drugą stronę sceny politycznej w wysunięciu kandydata, żeby to nie będzie, nie było takie bratobójcze, zanim, zanim do tego <clears throat> wysunięcia jednego kandydata dojdzie.
Natomiast tego bym się spodziewała, że, że żeby obecnie sprawująca władzę, nie wiem, koalicja wysunęła kandydata, który będzie właśnie przeciwwagą dla tego wszystkiego, co, co Donald Trump będzie dawał.
Mhm. No my nie znamy jeszcze tych nazwisk, tych kandydatów.
Nie znamy, tak. Mhm.
Być może też obie strony polityczne czekały na ten wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych, żeby właśnie dostosować tych kandydatów do tego, co się będzie działo w kampanii wyborczej, no bo dzisiaj mam wrażenie, że jednak część wyborców patrzy w taki sposób, że Donald Trump to Prawo i Sprawiedliwość, a Kamala Harris to Platforma Obywatelska. Że jest taki, takie trochę równanie zbyt proste.
No, nie jest, nie jest to konieczne, bo to nie, nie jest powiedziane. Popatrzmy, jak, jak wyglądały relacje um, Donalda Trumpa z innymi e, przywódcami e, krajów europejskich. On, on, on będzie szorstki, bez względu na to, kto tu będzie, on będzie szorstki, on będzie robił swoje, czyli to, że jeśli będzie kandydat, <clears throat> załóżmy, gdyby wygrał kandydat PiSu, to wcale nie znaczy, że, że nagle strumieniem szerokim będą jakieś inwestycje i środki finansowe płynęły ze Stanów Zjednoczonych. <coughs> Przepraszam, czy, czy, czy nie wiem, tysiące żołnierzy amerykańskich, <clears throat> bo my dalej będziemy tylko i wyłącznie taką małą kropeczką gdzieś tam na mapie politycznej interesów Stanów Zjednoczonych i, i tutaj nie, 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 nie spodziewałabym się na pewno takiego zrównania, że o, świetlista przyszłość.
Mhm. To tyle, jeśli chodzi o antenę. <coughs> Przenosimy się na radio szczecin kropka p l i na naszego radiowego Facebooka. Także kontynuujemy naszą rozmowę również w aplikacji Radio Szczecin. A słuchaczom radia już w tej chwili dziękuję.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Pani doktor, Zełenski pogratulował Trumpowi, pisząc, że czeka na erę silnych Stanów Zjednoczonych, podkreślając, że Trump ma takie podejście do spraw międzynarodowych, pokój przez siłę.
<coughs> Przepraszam. Bardzo dobre stwierdzenie, tak. No, no, to jest właśnie przykład, przykład tego, bardzo złe relacje, które nastąpiły po tym sławetnym telefonie Donalda Trumpa w dwa tysiące szesnastym, nie, teraz nie pamiętam, nie, coś, coś przesadziłam z datą, tak, nieważne to jest, tak, że, że, że te relacje były dość takie, mało powiedziane, że, że szorstkie, jeśli, jeśli nie wrogie.
Nie skupiajmy się na datach.
Tu widać polityka, <clears throat> który tak jak obecna, obecna koalicja rządząca w, w Polsce, przygotowana, przygotowany był i na jedno zwycięstwo, i na drugie. I po prostu to, jakie mamy karty na stole, to z takimi musimy, musimy grać.
Mhm.
I on świadomy był, świadomy był bardzo prawdopodobnej wygranej Trumpa i że po prostu będzie musiał z nim negocjować. I świadomy, że no jest trochę na tej takiej gorszej pozycji w takim, w takim znaczeniu, że Że Trump przynajmniej w teorii on wykładał, że, że tą wojnę zakończy bardzo szybko i że ma gotowe rozwiązanie.
dwadzieścia cztery godziny.
Tak. To, co Trump mówi, jest mniej niepokojące niż to, co J D Vance, bo J D Vance wprost mówił, że zostawimy tak, gdzie to jest, tak, zastępca prezydenta, tak, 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 przyszły wice, wiceprezydent.
Czyli zastępca prezydenta. Mhm.
To jest, to jest bardziej i bardziej niepokojące. Natomiast <clears throat> Zełenski wcale nie był zadowolony z relacji z, z Bidenem, e, dlatego że mm, polityka prezydenta Bidena, no znowu idee, idee, a, a, a konkretne, konkretne działania. Administracja Bidena, właściwie sam prezydent Biden stawiał tak zwane czerwone linie, czyli on sam sobie stawiał granice do tego, jak daleko chce, żeby Stany Zjednoczone się za, zaangażowały. I przez to, że on sobie stawiał te granice i mówił, że już dalej nie pójdzie, a później sam je decydował się przekraczać, sprawiało, że on takie stawał się nieskuteczny.
Mhm.
Bardzo mocno wszystkie jego działania podlegały takiemu przeciąganiu oczywiście większości w Izbie Reprezentantów, która miała zdecydować o, o środkach finansowych. I na przykład gdyby Biden startowałby ponownie i został wybrany, no to byłoby to najlepsze, najlepsze rozwiązanie na przykład dla Putina. Mniej by zadowolony byłby z, z Harris, ale tutaj relacje, jeśli spojrzymy w, w Putin, Putin-Trump, to nie jest tak, że, że Putin zdaje się cieszyć, bo on już w tej chwili zabierze wszystko. Nie.
Oficjalnych gratulacji teraz nie było.
Nie było.
Podobno jakieś takie zakulisowe przez, przez kolegów gdzieś tam doszły.
Mhm.
W cudzysłowie przez kolegów oczywiście.
Tak, więc ja bym, ja bym bardziej spodziewała się tego, że Trump, on będzie chciał zakończyć ten, ten, ten konflikt, ale wcale nie w dwadzieścia cztery godziny, bo to nie, nie jest tak, tak prosto to, to, to zrobić. On będzie chciał z tego ugrać przynajmniej wizerunkowo coś. I myślę, że Putinowi to jest także na rękę, że jeśli ma dojść do jakiegoś, nie wiem, pokoju czy zawieszenia broni, no to chce to zrobić z twarzą. Podobnie Stany Zjednoczone, jeśli będą chciały doprowadzić, to nie na zasadzie poddajmy wszystko i oddajmy Putinowi to, co zagarnął, tylko też, też żeby ten Zachód wyszedł, że w tym konflikcie takim coś, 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 coś zyskał.
Mhm.
Więc nie możemy sobie wyobrazić sytuacji przedstawianej przez J D Vance'a, że nie tylko zostajemy z, z tym terytorium zagarniętym i, i tak z linią frontu, tak jak, jak wygląda w tej chwili, a do tego jeszcze mówimy, że, że Ukraina nie zostanie nigdy przyjęta do NATO i czyli właściwie porzucamy ją po raz drugi, to by Stany Zjednoczone zrobiły, bo, bo ta sama sytuacja była za Clintona, że coś obiecano, tak, ten parasol ochronny i nic z tego, z tego nie wyszło.
Z linią frontu, że tak powiem. Mhm.
I tutaj działania Zełenskiego mogą być tylko jedne. On, on musi w jakiś sposób w tej polityce lawirować, ma nową administrację, no i on nie musi nagle powiedzieć, o jaka szkoda, że to nie, nie, nie Kamala Harris, tak.
No tak. Ale myśli pani, że to będzie bardziej szło właśnie w stronę tego pokoju, że, że to jest okazja do tego, żeby powycofywać się z twarzą dla wielu ważnych polityków z, z, ze świata tego globalnego, czy może też dojść do eskalacji jednak?
Um,
Czy jesteśmy bezpieczni w Polsce na przykład?
Tego nie wiem, tego po prostu nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Myślę, że tutaj znowu Donald Trump podejdzie do, do kwestii transakcyjnej. Jeśli on, jeśli my jako, jako, nie wiem, Europa, tak nazwijmy, bo tu już nie chcę rozdzielać na członków i nie członków NATO.
Mhm.
Jeśli my, Europa, stwierdzimy, że jesteśmy gotowi wydać więcej na zakup broni, którą będziemy wysyłać na Ukrainę, to ono da nam szeroką ścieżkę. On chce pokazać, że przemysł amerykański zarabia, że przemysł zbrojeniowy się rozwija i że wysyła, wysyła, wysyła tą broń. Jemu będzie, on będzie najbardziej zainteresowany w tym, żeby ten, jak gdyby wpływy do budżetu były in plus, a nie, a nie in minus. I jeśli, jeśli my przejmiemy ciężar, jeśli, jeśli tutaj w jakichś spotkaniach, które w, w, wkrótce nastąpią e, gdzieś na, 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 na najwyższych szczeblach władzy, szczególnie NATO, jeśli my się zadeklarujemy, że przyciągamy, prze, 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 przejmujemy ten ciężar, no to dlaczego nie?
Mhm.
To możemy to kontynuować. Ale jeśli powiemy, że nie jesteśmy gotowi, no to, no to, no to tutaj rzeczywiście ta, ta poprzeczka, ta, ta, no, ta odpowiedzialność będzie zupełnie po drugiej stronie. I jednej rzeczy, której bym się nie spodziewała, to gdyby jednak Putinowi przyszło do głowy, nie wiem, zaatakowanie Estonii czy jakiegoś kraju nadbałtyckiego, nie spodziewałabym się tego, żeby Trump tak szybko zrealizował jeden z punktów paktu, tak, o, o wzajemnej, o wzajemnej pomocy.
Mhm.
Ponieważ on całą kampanię swoją i, i także poprzednią prezydenturę prowadził na tej narracji, że on żadnego konfliktu za jego, za jego um, prezydentury żadne, żaden, um, żadna nowa wojna nie wybuchła i, i żaden konflikt nie był, nie był prowadzony i myślę, że tutaj jest, jest, jest ta kwestia wizerunkowa bardzo dla niego mocna, on będzie to ważył.
Administracja odchodzącego prezydenta Joe Bidena planuje wysłać ostatnie transze pomocy wojskowej dla Ukrainy jeszcze przed inauguracją nowego prezydenta, poinformował portal Politico.
Mhm. Mhm. Mhm.
Prawie sześć i pół miliarda dolarów. To takie pokazanie też, że, że, że my tutaj wy-, wysyłamy, bo, bo Trump może tego nie zrobić.
To nawet pamiętajmy, bo my tak wszystko przypisujemy prezydentowi.
Mhm.
To jest kongres. To jest kongres. I tu, i tu będzie, będzie kwestia, to są tak drobne takie, takie niuanse polityczne, o których my sobie nie zdajemy sprawy. Dlaczego ten pakiet nie został pomocowy przegłosowany wcześniej? Bo większość mieli republikanie w Izbie Reprezentantów. To jest ta siła, siła sakiewki, którą, którą oni mają.
Mhm.
A dlaczego? No owszem, bo Trump nie chciał, żeby, żeby jakiś pakiet był przegłosowany. On był powiązany z pakietem, z pakietem, który miał wprowadzić reformę w polityce, w polityce imigracyjnej.
Tu decyzje, kto jak głosuje za ewentualnym budżetem, sprowadzają się do, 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 do wyborców każdego z tych kongresmenów, którzy zasiadają w kongresie, bo, bo on patrzy na to, co jego wyborcy w jego malutkim regionie, w jego malutkim um, takim kokoniku, co mówią.
Mhm.
Czy oni są za e, wspieraniem sojusznika i za tym, żebyśmy kontynuowali wsparcie dla, dla Ukrainy, czy nie. Jak gdyby tu, tu powinniśmy czuć oddech nastrojów, które panują w Stan- w Stanach Zjednoczonych. A zainteresowanie polityką zagraniczną jako, tako, jako taką, jeśli spojrzymy na, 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 na to, co zadecydowało w tych wyborach, że, Donald, że został wybrany Donald Trump, to jest dość nisko. Um, więc myślę, że, że najbliższe miesiące to będzie skupienie się na, y, przede wszystkim na, na, na stworzeniu, y, na stworzeniu y, y, gabinetu i no, na takim okopaniu się w, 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 w tej władzy republikanów, którą, którą zdobyli.
Mhm. Bob Woodward w ostatniej książce pisał, że Trump był najbardziej lekkomyślnym i impulsywnym prezydentem w historii Ameryki i demonstrował ten sam charakter jako kandydat na prezydenta w dwudziestym czwartym roku.
Tak, on jest, on jest pełen takiego chaosu, takiego, takiej niespójności, że jednego dnia mówi to, drugiego dnia mówi, mówi co innego, ale on bardziej mówi pod publiczność, czyli, e, czyli jeśli odczu-, wy, wy, wyczuwa, że, że publiczność chce to usłyszeć, to on to powie, a jeśli coś innego, ale on ma...
Mhm. Ale za decyzjami stoi jego charakter i taka ta lekkomyślność i to jest pstryknięcie palcami, czy to jest jednak sztab ludzi i, i, i ten czerwony guzik, czy niebieski, czy zielony, jakikolwiek guzik jest naciskany, decyzja podejmowana?
Tak. Już nie będzie tego guzika. Niestety teraz nie będzie tego guzika, dlatego że poprzednio, zresztą Trump wprost o tym mówi, że poprzednio on, on nie miał świadomości, jak działa rząd federalny, jak w ogóle działa Waszyngton.
Mhm.
I on korzystał z jakichś doradców, kogo zatrudnić. W tej chwili mówimy tylko i wyłącznie o, o ludziach lojalnych, którzy nie będą mu się sprzeciwiać. On nie będzie miał żadnej, żadnej takiej granicy. On nie będzie miał Johna Kelly'ego, który był szefem jego, jego, jego sztabu, czy, czy nie wiem, czy, czy um, um, sekretarza um, um, sprawiedliwości, tak? Czy, czy, um, czy w Departamencie Stanu, czy gdziekolwiek. Nie, akurat Departament Stanu to jest zły, zły, zły przykład, ale na przykład um, w Departamencie Skarbu, czy doradcy do spraw bezpieczeństwa. Oni wszyscy byli tymi hamulcowymi i, i takim trzeźwiejącym głosem i, i przeciwstawiali mu się.
Mhm.
Nie, on w tej chwili mówi, on tylko, on już ma grupę zebraną ludzi, którzy, którzy wykazali się lojalnością. Ci wszyscy, którzy byli w stanie się sprzeciw, sprzeciw, sprzeciwić Trumpowi, oni albo odeszli zupełnie z polityki, albo są gdzieś kompletnie na, na, na marginesie, albo nie wiem, przeszli na tą stronę taką niezależną. Wielu, wielu z nich po prostu zdecydowało się zmienić swoje kariery, bo nie, nie, nie są w stanie.
To brzmi niebezpiecznie.
Bardzo niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie. Um, Szczególnie jeśli, i to, to tym bym się naprawdę zainteresowała, a mianowicie myślę, myślę, że wszyscy już o tym słyszeli, o tym, o tym projekcie dwadzieścia dwadzieścia pięć przez Heritage Foundation zrobionego, takiego ultrakonserwatywnej, takiej rewolucji wręcz, takiej oddolnej naprawdę, czy właściwie odgórnej i schodzącej, schodzącej do dołu, e, gdzie mówimy o całkowitym przekształceniu całego systemu zarządzania, aż nie tylko, że, że mamy szefów departamentów, czy, czy właśnie um, sekretarzy poszczególnych poszczególnych ministrów, znaczy poszczególnych ministrów, przekładając na, bardziej na, na nasz system.
Mhm.
Tylko, tylko mówimy już o, o zejściu, w, nie wymiana czterech tysięcy osób, to jest zwykle co jedna administracja robi, tylko mówimy tutaj o dziesiątkach tysięcy, tak, żeby ich osadzić i żeby oni rzeczywiście tą politykę, która zostanie zainicjowana przez, przez Trumpa, te jego pomysły, takie w, w, takiej, w takiej świadomości, no to konserwatywne, żeby, żeby one były implementowane i czyli jego wola ma być realizowana w całości, a nie, że po drodze będzie spotykał jednego czy drugiego, który no nie, tego nie możemy, albo że na przykład Senat mu nie przegłosuje. Zobaczmy, jedno, Izba Reprezentantów to są pieniądze, ale Senat to jest droga do zatwierdzenia wszystkich kandydatów, którego, których Trump wysunie, jakkolwiek oni kontrowersyjni nie byli, nie będą, a będzie wśród nich bardzo wielu, choćby nawet antyszczepionkowiec Bob Kennedy. Um, I on ma otwartą drogę i właściwie wszystko, co on sobie wymyśli, niestety to będzie realizowane.
Czyli po jednej stronie będziemy mieli wielkiego Putina, a po drugiej stronie wielkiego Trumpa.
Tak.
Tak, tak on chce to zbudować, tak?
Tak, tak.
Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem była doktor Renata Nowaczewska, amerykanistka z Instytutu Historycznego Uniwersytetu Szczecińskiego.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.